Jeżeli chodzi o taką siłownię już właśnie z hantlami i wszystko, to ja mam tam ze 30 km, nie najbliższą. To mogę sobie raz na tydzień dojechać, a resztę to mam w jakichś sanatoriach takie rozruszalnie, nie? W sensie, że maszyny na przykład i...
Potrzebuję maszyn, jakie masz dostęp.
No to wszystkie.
Dobra, to ustawimy tak, żebyś mógł pracować w dwóch maszynach, ok?
No. Bo nie chciałbym po prostu tak, że powiem, że robię, a nie robię, bo to nie ma sensu, nie? Bo tak to
Nie, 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 ty masz robić, bo będziesz inaczej stał tak w kwadracie, no kurwa.
No właśnie mówię.
Nie ma to.
No dlatego mówię szczerze, jak jest, ty.
Krótka